Cześć, witajcie, właśnie wyszłam z przychodni, więc Wam powiem kilka słów o służbie zdrowia na Malcie. Oczywiście ja osobiście po ośmiu latach mam do niej bardzo mieszane uczucia, ale myślę, że to wszędzie wygląda podobnie. I w pierwszej kolejności zaznaczę, że jeżeli wybieracie się tylko w celach turystycznych na urlop, wakacje, to wystarczy Wam EKUZ i możecie zabrać ze sobą jakieś dodatkowe ubezpieczenie turystyczne. Jeżeli z kolei planujecie przeprowadzkę <coughs> lub tutaj mieszkacie, to możecie skorzystać z przychodni państwowych, lekarzy szpitala lub klinik prywatnych. I jest taka opcja, żeby sobie też brać ubezpieczenie medyczne, zdrowotne. Jest ich, są różne, więc ja nie będę tutaj ich omawiać, sobie z pewnością znajdziecie informacje. Dodatkowo też jeszcze wspomnę, że w aptekach często są lekarze, więc można sobie tak z miejsca podejść bez kolejek za tam dziesięć piętnaście euro skorzystać z podstawowej opieki zdrowotnej. Jeżeli chodzi o y, korzystanie z państwowych placówek, przychodni, szpitala, to trzeba być tutaj na Malcie ubezpieczonym i oni zawsze pytają o to, czy macie pasek z wypłaty lub jeżeli, jeżeli jesteście zatrudnieni, a jeżeli prowadzicie działalność, to wtedy musicie y, ostatnią wpłatę na ubezpieczenie im pokazać. Jeżeli nie pracujecie i nawet jesteście zarejestrowani jako bezrobot-, bezrobotni, to Wam nie przysługuje ubezpieczenie. I mówię o tym z takim dosyć dużym naciskiem o tych y, potwierdzeniach, czyli pasku z wypłaty albo opłaceniu ubezpieczenia, ponieważ te prywatne szpitale, kliniki nie posiadają wszystkich możliwości badań, więc będą też Was odsyłać do szpitala, także no, trzeba się w to po prostu zabezpieczyć, ponieważ będą Wam przychodziły rachunki. Sama kiedyś nie miałam tego kwitka z wypłaty i dostałam rachunek, więc no nieciekawie, i powiedzieli mi, że jeżeli się coś wydarzy, a rachunek będę miała niezapłacony, to mnie po prostu nie przyjmą i no zakładam, jakby było zagrożenie życia, to, to by mnie ratowali, ale niepotrzebne są takie problemy, więc to by było chyba wszystko, co bym w temacie służby zdrowia powiedziała. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to dajcie znać, bo ja, no mówię, mieszkam tutaj już osiem lat, więc dla mnie to jest wszystko takie no codzienne i jasne, a ktoś, kto dopiero co się przeprowadził lub planuje tą przeprowadzkę, to może y, mieć troszeczkę trudności, żeby się tutaj w tych wszystkich przepisach po prostu połapać. Także życzę Wam zdrowia i do zobaczenia wkrótce.